Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, co Platon ma wspólnego z polskim rynkiem nieruchomości. Zastanowimy się, w którą stronę rozwija się sytuacja gospodarcza w Polsce oraz jak zmieniające się warunki ekonomiczne i społeczne mogą wpłynąć na rynek mieszkań. Podzielimy się również najświeższymi wiadomościami z rynku nieruchomości. Zapraszam do oglądania. Jeżeli interesujesz się nieruchomościami, to subskrybuj ten kanał, pisz w komentarzach swoje opinie o rynku nieruchomości i propozycje nowych tematów. Zachęcam do wspierania, bo wspierający zawsze dostają więcej. A jeżeli chcesz jeszcze więcej wiedzy o nieruchomościach lub chcesz zobaczyć użyte w filmie wykresy, czy też inne dodatkowe dane w formie statycznej, zajrzyj na stronę symen dwadzieścia cztery kropka p l. Co dzieje się na rynku? Pokrótce, w maju deweloperzy w siedmiu największych miastach sprzedali o dziesięć procent mniej mieszkań niż w kwietniu, ale w porównaniu do zeszłego roku to aż dziewiętnaście procent mniej. Od pięciu miesięcy rośnie liczba mieszkań wystawianych na sprzedaż przez deweloperów. Liczba udzielanych kredytów spadła o ponad jedną trzecią, mniej więcej w porównaniu do okresu na przełomie grudnia i stycznia, ale nadal jest wyższa niż w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dodatkowo ceny mieszkań oferowanych przez deweloperów są teraz o około piętnaście procent wyższe niż rok temu. Oczywiście to zależy w jakim mieście i jakich mieszkań, ale na ten temat było wiele audycji na naszym kanale i tam odsyłam. Natomiast w tej chwili, gdy oglądacie ten film, jest już po wyborach do Europarlamentu, a to oznacza, że ten akt demokracji zakończył jednocześnie wielomiesięczny, męczący, przynajmniej mnie męczący, maraton wyborczy. Nie wiem jak wy, ale ja chciałbym, aby teraz politycy mogli wreszcie spokojnie zająć się gospodarką i przestali patrzeć wyłącznie na słupki mierzące ich popularność. No, taka jest moja nadzieja. Nadzieja zawsze umiera ostatnia. Dodam też, że audycję tę nagrałem jeszcze przed wyborami, ale nie chciałem jej publikować wcześniej, bo w najmniejszym stopniu nie mam zamiaru wpisywać się w jakąkolwiek akcję polityczną. Ale prowadząc program o gospodarce i o nieruchomościach, trudno uciec od odniesień do działań ustawodawcy, ponieważ one bardzo mocno wpływają na rynek. I tu możemy przejść płynnie do rozdziału poświęconego temu, co Platon ma wspólnego z polskimi nieruchomościami.
Otóż Platon, grecki filozof, który żył w Atenach w latach około czterysta dwadzieścia siedem do trzysta czterdzieści siedem przed naszą erą, w swoich dialogach, szczególnie w Państwie i prawach, omawiał rozmaite ustroje i rozwinął swoją wizję idealnego państwa. Według niego było to państwo rządzone przez filozofów i królów. No ale to się tylko lśniło filozofom, tak dobrze nie ma. Był też Platon wielkim krytykiem demokracji. I wiem, że większość z Was uważa demokrację za najlepszy ustrój na świecie, ale zastanówmy się, czy ktoś żyjący prawie dwa i pół tysiąca lat temu przypadkiem nie miał bardzo słusznych spostrzeżeń. Platon krytykował demokrację, zwłaszcza w jej ateńskiej formie, z kilku kluczowych powodów. Po pierwsze, ignorancja mas. Platon uważał, że w demokracji władza znajduje się w rękach mas, które często podejmują decyzje na podstawie emocji i niewiedzy, a nie rozumu i mądrości. Po drugie, niestałość i niestabilność. Demokracja według Platona jest niestabilna i podatna na zmiany, co prowadzi do chaosu. Decyzje podejmowane są pod wpływem chwilowych nastrojów i populistycznych liderów, co może prowadzić do złych decyzji politycznych i społecznych. Ponadto punkt trzeci. Korupcja i demagogia. Platon widział demokrację jako system podatny na korupcję i demagogię właśnie. Liderzy demokratyczni często manipulują opinią publiczną, obiecując to, co ludzie chcą usłyszeć, zamiast podejmować trudne, ale konieczne decyzje. Czy to wam coś przypomina? Hałas w mediach? Liczenie się z głosem celebrytów znanych wyłącznie z tego, że są znani? Nieustanne sondaże opinii publicznej? Promowanie ustaw wadliwych prawnie, ale podobających się ludziom, tak jak na przykład ostatni projekt ustawy walki z fliperami przy pomocy podniesionej opłaty podatku od czynności cywilnoprawnych, który tak naprawdę uderzy w zwykłych ludzi, a nie we fliperów. Promowanie idei podnoszących koszty produkcji i łagodzenie jej skutków. Czy nie doszliśmy już gospodarczo do systemów, w których są dotacje do dotacji? Jakie zmiany mogą zajść na rynku nieruchomości w ciągu najbliższych dziesięciu do dwudziestu lat? A jeśli myślisz, że ta perspektywa to bardzo odległy horyzont, to przypomnij sobie, że od początku tego wieku mieliśmy do czynienia z dwoma załamaniami i trzema okresami hossy na polskim rynku nieruchomości. Ponadto przypomnij sobie, jak wyglądała Polska dziesięć albo dwadzieścia lat temu.
I nie chodzi tylko o same budynki, ale także o to, jakie samochody mieliśmy, jak się ubieraliśmy, jak korzystaliśmy z wczasów i jak pracowaliśmy. dziesięć lat to tak naprawdę było tak niedawno temu. No chyba że masz teraz lat dwadzieścia i wtedy byłeś dzieckiem dziesięcioletnim. Ale jeżeli masz lat trzydzieści, no to już pamiętasz dobrze to, co było lat dziesięć temu, a przynajmniej powinieneś pamiętać. No i właśnie, a propos tego, co powiedziałem wcześniej, czyli pracy i naszego stylu życia, warto porozmawiać teraz o wielkim rozwarstwieniu, narastającym wręcz rozwarstwieniu zarobków, zanikaniu klasy średniej, ograniczenia czasu pracy, z propozycją, aby ludzie pracowali na przykład cztery dni w tygodniu, ale aby firmy pracowały siedem dni w tygodniu. No przecież na przykład to skutkuje tym, że nie będzie już czegoś takiego jak niedziele i soboty, weekendy, wspólne wyjazdy, tylko ten tydzień będzie trwał na okrągło. Ale to też znaczy, że jedni będą odpoczywali na przykład w poniedziałek, wtorek, środę, a druga część rodziny z uwagi na pracę będzie odpowia- odpoczywała na przykład w piątek, sobotę i niedzielę. Pal sześć, jak tą drugą częścią rodziny będzie rodzina na przykład mojej siostry czy jakichś tam innych krewnych, ale jeżeli to będzie na przykład mąż i żona, to oni co? Będą jedni pracowali i jeździli na wczasy od poniedziałku do środy, a drudzy od piątku do niedzieli? No taki jest troszeczkę absurd i niewygoda, w każdym razie też z pewnością wpłynie na rynek nieruchomości. A także porozmawiamy o jakimś takim zbieraniu fali zwolnień grupowych i czy w ogóle warto się tym przejmować, bo to też jest istotne. Zwróćcie uwagę a propos tych zwolnień grupowych, że słyszymy o nich, że coraz więcej jest zwolnień i to wszystko jest z powodu na przykład rosnących cen energii lub rosnących kosztów pracy w Polsce. Jak się przemysł wyniesie z Polski, to gdzie będziemy pracować? Gdzie będziemy zarabiać? Czy wszyscy mogą być fryzjerami? No, takie jest pytanie dość podstawowe, a wszystko to wpłynie na rynek nieruchomości i o tym właśnie porozmawiamy. O tych zarobkach szokujących to można powiedzieć to, że dziwną jest dla mnie sytuacja, że prezes jakiejś firmy zarabia na przykład trzysta osiemdziesiąt jeden razy więcej niż przeciętna pensja jego pracowników. No można powiedzieć, prezes jest taki genialny, po prostu to jest Bóg, bez którego by ta firma nie istniała. To nie jest prawda tak do końca. Na miejsce tego prezesa znalazłoby się wielu ludzi, którzy podobnie mogą zarządzać. Taka jest prawda. Ale doszło do takich rozwarstwień zarobków. Zaraz powiecie, że to jest jakiś komuna, ja równam w dół zarobki. Nie, nie, wcale mi nie o to chodzi. Chodzi o to, że po prostu powstaje jakaś klasa ludzi ekstremalnie bogatych, oderwanych jak gdyby od tego, co się dzieje na świecie I klasa ludzi, którzy zarabiają coraz mniej. I teraz właśnie ten problem zanikania klasy średniej to nie jest mój wymysł, to jest temat bardzo mocno dyskutowany w literaturze i czasami też w debacie publicznej i to się spotyka w wielu krajach, w tym między innymi w Polsce. Na czym polega ten zanik klasy średniej? Na przykład na stagnacji zarobków w wielu krajach, w tym znowu w Polsce. Zarobki klasy średniej nie rosną w takim tempie jak zarobki najbogatszych, o których dopiero co wspomniałem. Oznacza to, że choć nominalne dochody tej klasy średniej, teoretycznie średniej, mogą wzrastać, to w praktyce siła nabywcza klasy średniej może się zmniejszać z powodu inflacji, z powodu rosnących kosztów życia. Ponadto automatyzacja i globalizacja, czy też sztuczna inteligencja, nie chcę w ogóle tutaj być uznany za osobę walczącą z automatyzacją, sztuczną inteligencją i globalizacją, ale warto sobie uświadomić, jakie są tego skutki. Po prostu ta robotyzacja wypiera, czy już dawno wyparła wiele osób z ich miejsc pracy. Robotyzacja jest łatwa w tych miejscach, gdzie czynności są powtarzalne. Trudniej jest zrobotyzować na przykład kogoś, kto wykonuje za każdym razem inną pracę, aktor albo rzeźbiarz, albo inny artysta, a bardzo łatwo jest zrobotyzować kogoś, kto po prostu musi stukać młotkiem w blachę ciągle w tym samym miejscu, albo montować samochody. To też robią roboty. Sztuczna inteligencja i informatyzacja, no przecież tak naprawdę, gdyby nie ochrona prawna, to niektóre zawody dawno już można by było skasować, a wiemy też, że obecnie te programy i sztucznej inteligencji na przykład potrafią lepiej diagnozować choroby niż robią to lekarze. Popełniają mniej pomyłek. One też się mylą, ale popełniają mniej pomyłek, bo po prostu mają większą wiedzę. Lekarz zazwyczaj zna się na swojej specjalności, a to on taki super głowa, super inteligentna, wie więcej. I tak naprawdę można sobie wyobrazić również, że w sądach nie będą sądzili, sądzili sędziowie, tylko będzie nas sądził komputer, rozstrzygając dokładnie według kodeksu cywilnego, bez takiego ludzkiego czynnika. Ja nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie, ale to jest możliwe. Krótko mówiąc, te procesy wpływają na rynek pracy, redukując liczbę dobrze płatnych miejsc pracy w przemyśle i usługach, które były tradycyjną domeną klasy średniej. Praca ta jest zastępowana po prostu przez możliwość oferowania ludziom gorzej płatnych i mniej stabilnych stanowisk, czyli bezpieczeństwo zarobkowe i zarobki spadają. Ponadto tej klasie średniej rosną na przykład koszty edukacji, no bo skoro są <laughs> wymagane większe wymagania, no to trzeba się uczyć więcej. A wzrost kosztów edukacji, opieki zdrowotnej i mieszkań może dodatkowo obciążać klasę średnią, która musi zaciągać długi, aby sfinansować te właśnie podstawowe potrzeby. Do czego jeszcze prowadzi rosnące rozwarstwienie zarobków? Przede wszystkim do koncentracji bogactwa. Coraz większa część globalnego bogactwa jest skoncentrowana w rękach bardzo wąskiej grupy najbogatszych osób. Wiele raportów, w tym te publikowane przez O E C D i inne międzynarodowe organizacje, wskazuje na rosnącą przepaść między najbogatszymi a resztą społeczeństwa. Osoby bardzo bogate czerpią dochody z inwestycji i innych źródeł kapitałowych, które rosną szybciej niż zarobki z pracy. To znowu sprawia, że różnice w dochodach i majątku jeszcze bardziej się powiększają. Ponadto mamy do czynienia z różnymi systemami podatkowymi, uchyleniami podatkowymi, lukami prawnymi, które mogą być wykorzystywane właśnie przez tych najbogatszych do unikania płacenia podatków. Jak to wygląda w Polsce? W Polsce wygląda bardzo podobnie. Średnie wynagrodzenia rosną, ale różnice między najbogatszymi i tymi biedniejszymi stają się coraz większe. W dodatku mamy do czynienia z nierównościami edukacyjnymi i różnicami w rozwoju regionalnym, które mogą przyczynić się do dalszego rozwarstwienia. Regiony lepiej rozwinięte gospodarczo przyciągają więcej inwestycji i oferują lepsze możliwości zarobkowe, podczas gdy regiony mniej rozwinięte pozostają w tyle, ale to oznacza również, że nieruchomości w tych regionach gorzej rozwiniętych, ich ceny spadają, tam będą właśnie kształtowały się pustostany, tam będzie ich więcej, bo stamtąd będzie migracja, ludzie będą emigrowali z tych terenów, migracja wewnętrzna i będą się przenosili do tych miejsc, gdzie mają pracę, czyli będą się koncentrowali tam, gdzie już jest drogo i będzie jeszcze drożej. Jest oczywiście jakaś w Polsce polityka społeczna i gospodarcza, jakieś programy socjalne, no te słynne pięćset czy teraz osiemset plus, podatki, wspieranie edukacji, to ma po prostu w Polsce ułatwiać taką redukcję nierówności. Ale czy to działa? Jak to działa? Rozejrzyjcie się po swoim otoczeniu i sami ocencie, ja tego nie będę komentować. Każdy z nas widzi inny wycinek Polski. Jakie są skutki zanikania klasy średniej? No, przede wszystkim zanik klasy średniej może prowadzić do potężnych skutków w gospodarce, w społeczeństwie i w polityce. Odnośnie gospodarki. Klasa średnia jest często uważana za głównego konsumenta w gospodarce. Jej zanik może prowadzić do zmniejszenia popytu na różnorodne towary i usługi, co może hamować wzrost gospodarczy. Firmy mogą doświadczyć spadku sprzedaży, co może prowadzić do redukcji zatrudnienia i inwestycji. I zobaczcie, że to jest takie samo napędzające się koło. Zaczynasz mniej zarabiać, wtedy rzadziej chodzisz do restauracji, jeżeli w ogóle chodziłeś, na przykład trzy razy w miesiącu, to pójdziesz dwa albo raz. No, restauracja zacznie mniej sprzedawać, no to po co ci pracownicy w tej restauracji? Może ją trzeba zamknąć, może trzeba obniżyć ceny w restauracji, restaurator mniej zarabia, ale on ten lokal od kogoś dzierżawi, wynajmuje i teraz on płaci też mniejszy czynsz za ten lokal. Spadek innowacyjności i przedsiębiorczości też nastąpić może. Klasa średnia jest właśnie źródłem takich nowych przedsiębiorstw i innowacji. Osoby z klasy średniej mają zazwyczaj środki i wykształcenie potrzebne do zakładania firm, a jeżeli nie będzie tej silnej klasy średniej, no to gospodarka może stracić dynamikę innowacyjną i też wszyscy może niedługo będziemy pracowali w korporacjach albo w jakichś innych sieciach wielkich handlowych, będąc ich pracownikami, nie mając własnych biznesów, a przecież przedsiębiorców indywidualnych w Polsce jest wielu. W dodatku ten zanik klasy średniej prowadzi do pogłębienia nierówności dochodowych, co może negatywnie wpłynąć na stabilność gospodarczą, bo znowu mamy do czynienia, że nieruchomości mogą prowadzić do koncentracji bogactwa i wpływów w jednych rękach, nielicznych, a może zniechęcać również do inwestycji i prowadzić do stagnacji gospodarczej, bo znowu wróćmy do tego przykładu z restauracją. No, jeżeli tylko będzie bardzo bogatych stać na pójście do restauracji, to przecież oni nie zjedzą dziesięciu obiadów jednego dnia. Restauracja czy wiele innych lokali, ja nie mówię o jakiejś super topowej restauracji, ale takie normalne biznesy, fryzjerzy, wszyscy inni żyją z tego, że przychodzą tam, nazwijmy to, zwykli ludzie. Jeżeli u zwykłych ludzi jest mniej pieniędzy, to znaczy ich biznesy też zaczynają kuleć, a oni mniej zarabiają i u innych zarabiają mniej i to się wszystko po prostu przestaje kręcić. Ponadto taka Klasa średnia odgrywa kluczową rolę w zapewnieniu stabilności społecznej. Jej zanik może prowadzić do pogorszenia jakości życia, wzrostu ubóstwa, braku do podstawowych usług, pogorszeniu się edukacji, opieki zdrowotnej. Ma też wpływ duży właśnie na mieszkalnictwo, bo jeżeli nas stać na coraz mniejsze mieszkania, zauważcie, jaka jest różnica między mieszkaniem trzypokojowym wybudowanym w latach dziewięćdziesiątych, tych jeszcze złych, niby i biednych, a dzisiaj trzydzieści procent powierzchni mniej. Mówicie, że lokalizacja, czasami tam te stare osiedla mają lepszą lokalizację, a jeżeli były budowane gdzieś na, po, na początku lat dwutysięcznych, to wcale nie są wiele gorsze niż to, co budowane teraz technologicznie. I w związku z tym niektóre lokalizacje będą traciły na wartości, będą się pogarszały. Może to prowadzić wręcz do powstawania czegoś, no nie chcę nazwać tego slumsami, ale takich, powiedzmy to, dzielnic biedniejszych. Oczywiście takie coś prowadzi do rosnących napięć społecznych, no bo w końcu ludzie się zdenerwują. Najpierw się będą polaryzowali, potem się dzielą na bogatych i biednych, a potem zaczynają protestować. I może być to jakaś destabilizacja, wzrost przestępczości, wręcz wszystko to może się zdarzyć w czasach, kiedy zaczyna być ludziom źle, pojawia się właśnie chociażby ta przestępczość. Przypomnijcie sobie zresztą, jak wyglądał okres, ci co mogą pamiętać to, przekształceń ustrojowych w Polsce, jak wyglądał biznes, jak wyglądało życie, jakie były na przykład mafie. Ponadto nastąpi też degradacja, nazwijmy to takiej mobilności społecznej, bo ta średnia klasa odgrywa ważną rolę w zapewnieniu możliwości awansu społecznego. Jej zanik może ograniczać szanse na poprawę statusu społeczno-ekonomicznego dla niższych warstw, co prowadzi do takiej stagnacji, znowu powstawania jakiejś warstwy biednej, do której wraz z ubywaniem klasy średniej coraz więcej osób wpada. Zakończyć się może tym, że są ekstremalnie bogaci i ekstremalnie biedni. Jakie są polityczne skutki tego wszystkiego? Wzrost populizmu. Zanik klasy średniej może prowadzić do wzrostu właśnie takich nastrojów populistycznych, ekstremistycznych, popierania takich polityków, którzy będą takie populistyczne hasła wznosić, będą obiecywali szybkie i łatwe rozwiązania. Będzie też dochodzić do polaryzacji. Polska się jeszcze może bardziej dzielić na tych, którzy są w partii zwolenników, powiedzmy tych uboższych, i w partii zwolenników tych biedniejszych. Ale jeżeli nic się nie zmieni w demokracji i każdy obywatel będzie mógł głosować, no to może się okazać, że tych biednych jest na tyle więcej, że w końcu ci biedni dojdą do władzy. A jeżeli oni nie uzyskają jakichś praw, no to nie chcę mówić o tym, ale zawsze może nastąpić jakaś rewolucja, bo to już w historii świata bywało. W każdym razie ten zanik klasy średniej, te rozwarstwienie zarobków, te zmiany w technologiach, zwolnienia z pracy, nasycenie rynku pracy, propozycja czterodniowego tygodnia pracy, która wydaje się fajna, dopóki się nie dowiesz, że twoje przedsiębiorstwo ma pracować siedem dni w tygodniu. No, te wszystkie propozycje bardzo mocno mogą wpłynąć na rynek nieruchomości. W jaki sposób? Już powiedziałem troszeczkę. Spójrzcie się. W latach dziewięćdziesiątych te mieszkania, jak powiedziałem, trzypokojowe na przykład, były o trzydzieści procent mniej więcej powierzchni większe niż dziś. Czy będziemy szli do dalszego zmniejszania mieszkań? Czy inwesto- czy będzie nas stać na mieszkania w ogóle? Czy też będziemy musieli te mieszkania wynajmować i będzie wzbogacała się grupa tych, którzy żyją z wynajmowania mieszkań? Czy też znowu będzie już tak powszechny ruch na kupienie tych mieszkań do wynajęcia później, tak będzie dużo tych osób, że będzie między nimi konkurencja, czynsze będą spadały, ale przez to też te osoby nie będą w stanie utrzymać przyzwoitego standardu tych mieszkań i to będzie to, co dzieje się często w wielu krajach, na przykład Europy Zachodniej, Ameryki tak samo, gdzie mamy do czynienia z dużą ilością substancji mieszkaniowej o bardzo złej, powiedziałbym, haniebnej jakości. Nawet nie wiecie, wy mieszkając w Polsce, jeżeli nie jeździcie gdzieś po świecie, jak bardzo dużo w Europie jest miejsc z podłymi mieszkaniami. Ja nie chcę powiedzieć przez to, że cała Europa i wszędzie są podłe mieszkania, ale jest naprawdę wiele, wiele takich miejsc, gdzie te mieszkania, no i bloki same, osiedla w Polsce uznane by zostały za miejsca, w których po prostu nie można żyć, które są skandaliczne. Tak to wygląda. To wszystko też oczywiście wpływa na inwestowanie w nieruchomości, no bo teraz musisz się zastanawiać. Jeżeli już powiedziałem o tym, że będą migracje, to znaczy, że inwestowanie w tych tańszych miejscowościach, w tych gorszych rejonach jest no, obarczone sporym ryzykiem, delikatnie mówiąc, żeby nie powiedzieć wprost mało opłacalne. Ponadto jeszcze zwróćcie uwagę na to, co powiedziałem o zwolnieniach grupowych. Są w Polsce miejscowości niewielkie, w których jeżeli zwalnia jeden lub dwa zakłady, no to jest potężny wstrząs. Tak wygląda. Co zrobią politycy szczęśliwie po wyborach? Ja mam nadzieję, ale to jest tylko ciągle nadzieja, Że przestaną patrzeć się na słupki, że przestaną składać populistyczne propozycje w stylu dopłat do kredytów mieszkaniowych. Ja wiem, że jest całe lobby banków, całe lobby sprzedających, którzy popierają takie rozwiązanie, ale czy my możemy żyć dopłatami do dopłat, że politycy odważą się skrytykować i przemyśleć jeszcze raz ten taki święty graal Europy, czyli Zielony Ład i politykę energetyczną. Rozwiązania, które narzucane są poprzez ustawy, które powodują, że na przykład budowa domu jest o sto, może o sto pięćdziesiąt tysięcy droższa, powodują, że na te domy będzie stać mniej osób. I teraz co? Mamy im dać dopłaty, dlatego, że myśmy zmienili jakieś reguły gry i z powodu tej zmiany ustawowej w sposób niepomierny wzrosły na przykład koszty energii i w związku z tym trzeba to zrekompensować poprzez dopłaty. A jeżeli zresztą wszyscy mają się naraz w jednym czasie remontować i wszyscy naraz mają się rzucić na pompy ciepła, styropian, cieplejsze okna i inne takie udogodnienia, już nie chcę wymieniać wszystkich, no to wiadomo, że ta produkcja nie ruszy z dnia na dzień, wobec tego będzie po prostu drożej. Ponadto, jeżeli jakikolwiek producent dowiaduje się, że to, co produkuje on i co sprzedaje, będzie dotowane przez łaskawe państwo, to jaką on ma motywację do obniżania ceny? On chętnie podniesie cenę o tą dotację. Tak to mniej więcej w dużym uproszczeniu można powiedzieć działa. Dlatego mam nadzieję, że Platon jednak się mylił, chociaż ta nadzieja jest wątła, i że nasz demokratyczny ustrój potrafi wreszcie wyłonić z siebie polityków, którzy nie patrzą na słupki, nie słuchają celebrytów, nie słuchają mediów, nie działają na zasadzie buntu, a to napisano pięć artykułów, fliperzy, oni po prostu są największą zakałą rynku. Owszem, fliperzy kupują mieszkania, wielu z nich je remontuje, nie wszyscy, odsprzedają je drożej. W jaki sposób zwiększają ilość transakcji na rynku, w jaki sposób podnoszą ceny, ale czy oni naprawdę są głównym czynnikiem, który podniósł ceny ostatnio mieszkań? Czy też może to była właśnie polityka finansowa, czy też polityka kredytowa zaproponowana przez poprzednią władzę, którą ta obecna władza podobno ma zamiar powielić z lekką, jak oni to twierdzą, modyfikacją. Ja nie wiem, czy to się stanie, bo hamletyzowanie na temat kredytu mieszkania na start, można powiedzieć, już to znudziło i to taki jest temat trochę jak Yeti. Wszyscy o nim mówią, nikt go nie widział. Ale kto wie, po wyborach może.
Po wyborach odsunięto też decyzję co do C P K. Wszystkie decyzje, zobaczcie, odsunięto po wyborach. Dlaczego nie chciano o nim mówić przed wyborami? Czy to też było właśnie polowanie na słupki? I to, żeby nie było, że ja się czepiam tej władzy, bo poprzednie władze również działały podobnie i poprzednie władze wszystkie, które były, odpowiedzialne są według mnie na przykład za ustawę o ochronie praw lokatorów, o której wszyscy wiedzą, że jest do kitu, ale nikt tego nie rusza, bo się boi, bo jakby ruszył, to by mu słupki spadło. Dlatego też nikt nie reformuje w Polsce systemu podatków i opłat związanych z posiadaniem nieruchomości, no bo też to byłoby niepopula-, niepopularne i po co się narażać. Drodzy politycy, chyba was po to wybierają, żebyście nie patrzyli się na słupki, tylko coś robili. Bo jeżeli macie się patrzeć na słupki i lansujecie się w tam jakichś różnych mediach społecznościowych, to może zostańcie po prostu celebrytami, tak jak to niektórzy celebryci znani, że są tylko znani. Dlaczego my wam mamy za to jeszcze płacić pieniądze z naszych podatków? Jeżeli interesuje Ciebie gospodarka, rynek nieruchomości, to subskrybuj ten kanał. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, no to zacznij go wspierać. Będziemy robili więcej audycji, ale też dostaniesz w zamian coś więcej. Zobacz sobie na playliście dla wspierających, co tam możesz dostać. Zapraszam również do wchodzenia na stronę symen dwadzieścia cztery kropka p l, gdzie znajdziecie mnóstwo informacji o prawie, o trendach, o nieruchomościach. Znajdziecie tam zarówno audycje, materiały statystyczne, dane, jak i kursy dla osób chcących zająć się obrotem nieruchomościami albo chcących zrobić jakieś transakcje, ale bezpiecznie. Cześć, trzymajcie się.